No tak, witam Was wszystkich. Jestem na parkingu w, w swojej firmie, w której pracuję, nie mojej. <laughs> Eee, taka dzisiaj żona mnie po, w sumie wysłała po coś na szybko na stację benzynową. A ja, korzystając z okazji, oczywiście zrobiłem małą traskę po Kaszubach, takie tam siedemdziesiąt kilometrów. Przyjechałem jeszcze zobaczyć do pracy, Hmm. Czy obiekt jest tutaj zabezpieczony, bo ja poza informatyką też w swoim zakładzie zajmuję się ochroną. Eee, także zawsze tutaj mogę wpaść, zobaczyć, co moje chłopaki robią, czy żyją. Eee, korzystając z okazji też chciałem Wam życzyć wszystkiego najlepszego, zdrowych, spokojnych, bożych, błogosławionych świąt Zmartwychwstania Pańskiego. I tyle, no. Do zobaczyska. Mam nadzieję, już niebawem po tych wszystkich wariacjach związanych z koronawirusem. Na razie. Lewa w górę.